Dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się bardzo przyjemnym tematem, jeśli chodzi o dział atmosfera, a mianowicie będziemy sobie rozmawiać o mapie synoptycznej. Mapa synoptyczna to jest specyficzny rodzaj mapy, jeśli chodzi o, to, jeśli chodzi o kartografię, ponieważ jest to mapa, która przedstawia nam to, co będzie w przyszłości i jaki będzie stan atmosfery. Bo my doskonale wiemy, że stan atmosfery to jest po prostu pogoda. I wiemy z poprzedniej lekcji, że pogoda a klimat to są dwa różne pojęcia i nie możemy ich traktować jako synonimy. Przypominam, że klimat to jest powtarzanie się pogody w ciągu roku. Czyli, że co roku mamy zimę, co roku mamy wiosnę, co roku mamy jesień, co roku mamy lato, prawda? I ten klimat, ta pogoda w ciągu roku, czyli przez te trzysta sześćdziesiąt pięć dni lub trzysta sześćdziesiąt sześć dni, wygląda tak samo lub podobnie. I to jest klimat. I klimaty mogą być umiarkowane, klimaty mogą być równikowe, podzwrotnikowe, zwrotnikowe i tak dalej. O tym rozmawialiśmy na poprzedniej lekcji, kiedy mówiliśmy sobie o y, klasyfikacji klimatu według y, Wincentego Okołowicza, prawda? Y, I moi drodzy, natomiast pogoda to jest to, co dzieje się tu i teraz. No i właśnie, czyli aktualny stan atmosfery. Czyli wyglądam przez okno i widzę pochmurne niebo, słaby wiatr, umiarkowaną temperaturę i załóżmy ciśnienie na poziomie tysiąca dwunastu hektopaskali, tak? Na przykład. Czyli klimat to jest powtarzająca się pogoda w ciągu roku, natomiast pogoda to jest po prostu aktualny stan atmosfery. No i właśnie, ale dzisiaj będziemy się zajmować mapą synoptyczną, czyli mapą, która pokazuje nam, jaka mniej więcej będzie pogoda. Używam tutaj słowa mniej więcej dlatego, ponieważ te mapy synoptyczne nie są zawsze dokładne z tym, co tak naprawdę będzie się działo w tej pogodzie, bo synoptycy też są ludźmi i też się mylą. Synoptyk natomiast to jest osoba układająca mapę synoptyczną, czyli przewidująca tak naprawdę to, co będzie działo się w pogodzie. No i moi kochani, yy, i gdzie synoptyk tak naprawdę pracuje? Moi drodzy, synoptyk, czyli osoba, która przewiduje pogodę i tworzy mapy synoptyczne, pracuje w ogródkach chociażby pogodowych, czyli są to takie miejsca, gdzie są różne przyrządy meteorologiczne, które pokazują na przykład, jaka była suma opadów i tak dalej, jaka prędkość wiatru, o tych przyrządach sobie za chwilkę powiemy, ale pracuję także w radarach, w studiach. Radary chociażby pokazują nam chmury, jakie idą, jakie fronty atmosferyczne idą. Doskonale wiemy, że mamy fronty chłodne, mamy fronty ciepłe, każdy z nich przynosi inną pogodę. Zresztą, moi drodzy, synoptycy dobrze kontaktują się i współpracują z synoptykami z innych krajów. Dlatego chociażby jeśli nad Niemcami jest jakaś masa powietrza, na przykład idzie front atmosferyczny, zimny front atmosferyczny z burzami i on przesuwa się na zachód, to synoptycy łatwo mogą przewidzieć, że ten front burzowy przyjdzie do nas i mogą mniej więcej przewidzieć, o której to będzie godzinie, które miasta są najbardziej zagrożone, yy, czym charakteryzuje się ta burza, czy są opady gradu, czy jest fał szkwałowy, czy są nawalne, intensywne yy, opady yy, deszczu, czy grozi nam powódź błyskawiczna, tak? To wszystko mogą synoptycy przewidzieć. No i ci synoptycy, tak jak mówią, pracują przede wszystkim w ogródkach yy, meteorologicznych, yy, radarach yy, i, moi drodzy, stacjach yy, pogodowych. I jakie dane zbierane są na stacjach pogodowych? Usłonecznienie, pokrywa śnieżna, wilgotność powietrza i temperatura punktu rosy, tak, czyli ta temperatura skroplenia się pary wodnej, wielkość i rodzaj opadów atmosferycznych, widzialność, czy jest mgła na przykład, tak, jakieś zapylenia, kierunek wiatru oraz jego prędkość. To też jest bardzo ważne, bo bardzo dużo w pogodzie, moi drodzy, właśnie zależy od kierunku i siły wiatru. Wielkość zachmurzenia i rodzaj zachmurzenia, tak? Czy są to chmury warstwowe, czy są to chmury kłębiaste? Jaki jest procent zachmurzenia nieba? Czy to jest całkowite zachmurzenie, czyli sto procent, czy zachmurzenie zerowe, czyli że w ogóle zachmurzenia nie ma, czy że na przykład jest to zachmurzenie trzydzieści procent, czyli jest umiarkowane, prawda? Ciśnienie atmosferyczne, które wiadomo, podajemy w hektopaskalach i temperatura powietrza, która również jest bardzo ważnym składnikiem pogody. Ja to się zawsze śmieję, że najważniejsze składniki pogody to jest po prostu temperatura powietrza, żeby nie było nam ani za ciepło, ani za zimno, oraz, moi drodzy, czy są opady. Bo najlepiej jakby ich nie było, kiedy coś planujemy na świeżym powietrzu, prawda?
No i moi drodzy, z jakich przyrządów, urządzeń biorą dane tak naprawdę synoptycy? Synoptycy biorą dane z różnych przyrządów. Takim, myślę, że najbardziej znanym przyrządem jest wiatromierz. Wiatromierz, który nam po prostu mierzy siłę wiatru. Ja to się zawsze śmieję, że to są takie łyżki, które się kręcą, jeśli wieje, wieje wiatr. Bardzo często jest również taka strzała, która pokazuje nam kierunek wiania wiatru. Kolejnym przyrządem jest higrometr, który mierzy nam temperaturę, przepraszam, nie temperaturę, mierzy nam wilgotność powietrza. Wilgotność może być względna, bezwzględna. Jedna podawana jest na jednostkę powierzchni, druga podawana jest na, na zasadzie procentów, tak? Higrometr mierzy wilgotność powietrza. Kolejne to jest poletko, które to jest taki jakby patyczek z termometrem, który mierzy nam temperaturę albo gleby, albo tuż nad nią, czyli przy gruncie można powiedzieć. Pluwiometr natomiast, inaczej deszczomierz, to jest przyrząd, który mierzy nam sumę opadów atmosferycznych. Tak? My zaraz sobie jeszcze te My sobie zaraz jeszcze te wszystkie urządzenia zobaczymy na, moi kochani, grafice. No i później sobie jeszcze zobaczymy na grafice, na grafice mapę synoptyczną, którą ja mam na stronie sto dwudziestej trzeciej i przeanalizujemy sobie, co oznaczają różne sygnatury na mapie synoptycznej. Także możemy zaczynać. Mamy tutaj przedstawioną mapę synoptyczną Europy. I na tej mapie synoptycznej jest bardzo dużo sygnatur. Ona może na początku wydawać się nieczytelna i dość skomplikowana, ale kiedy sobie spojrzymy na legendę takiej e, mapy, no to szybko zmienimy zdanie, że jednak te mapy są przyjemne. Ja, kiedy byłem małym dzieckiem i oglądałem prognozę pogody, to zawsze rozumiałem tylko te mapy, które pokazywane są w drugiej części prognozy pogody. Czyli te mapy, które pokazują na nasz kraj, zaznaczone na nich, na, na tej mapie miasta yy, oraz, moi kochani, yy, opady, burze, cyferki, które oznaczają temperaturę. Nigdy natomiast nie rozumiałem tej mapy początkowej, kiedy to synoptyk, yy, prezenter pogody w zasadzie to już, chociaż niektórzy prezenterzy pogody są, yy, są yy, również synoptykami. Takim prezenterem pogody jest chociażby Tomasz Wasilewski. Yy, Bardzo naprawdę w porządku prezenter i naprawdę z bardzo wielką wiedzą pan, który w T V N-ie, ale także na T T V, w Ekspresie zawsze często prezentuje pogodę i on również jest właśnie synoptykiem z bardzo długim stażem, można powiedzieć. I moi kochani, ja nigdy tych map, słuchajcie, nie rozumiałem. Dopiero wtedy, kiedy zacząłem zajmować się tak geografią dosyć intensywniej, dosyć mocniej, głębiej, no to wtedy dopiero zacząłem te mapy sobie analizować. No i okazało się, że one są całkiem przyjemne i mam nadzieję, że teraz po wytłumaczeniu Wam tej mapy również okażą się one przyjemne. Mamy mapę Europy synoptyczną i mamy legendę. I mamy front ciepły. Front ciepły zawsze jest zaznaczony taką sygnaturą, czyli czerwoną kreską z takimi wypustkami zaokrąglonymi. No i mamy pokazane ciepły, ciepłe fronty morskie, ciepłe fronty atmosferyczne. No i co te ciepłe fronty atmosferyczne przynoszą? No one, wiadomo, przynoszą, yy, moi kochani, yy, wyższe temperatury, przynoszą yy, opady o charakterze raczej długotrwałym yy, i bardziej wilgotne powietrze. Chłodny front atmosferyczny natomiast zaznaczany jest niebieską sygnaturą z wypustkami takimi zaostrzonymi. No i tu wszędzie widzimy chłodne fronty atmosferyczne i musimy wiedzieć, że chłodne fronty atmosferyczne natomiast przynoszą, przynoszą suchsze masy powietrza, chłodniejsze powietrze i ten front atmosferyczny charakteryzuje się opadami y, krótkotrwałymi, często nawalnymi i na frontach chłodnych powstają burze. Czyli dosyć silne zjawiska atmosferyczne charakteryzującymi się, charakteryzujące się silnymi opadami. Y, Zawsze zimny front idzie szybciej niż front ciepły, dlatego bardzo często one się łączą, ponieważ chłodny dogania ciepłe, ciepły. I kiedy chłodny dogoni ciepły, powstanie nam front zokludowany, ale jego tutaj nie mamy zaznaczonego. Układy ciśnienia wyżej i niżej. Doskonale wiemy, że wyż to jest yy, nacisk powietrza na powierzchnię Ziemi, wtedy ciśnienie jest wysokie, natomiast niż to jest, kiedy powietrze się unosi do góry. No i widzimy, że mamy niże, chociażby tutaj nad naszym Morzem Bałtyckim mamy układ niskiego ciśnienia, a tutaj nad Morzem Czarnym mamy wyż, tak? Tutaj nad Francją też mamy wyż, a na przykład nad Islandią mamy dosyć mocny układ niskiego ciśnienia, tak? Czyli tu ciśnienie jest niskie. No i pamiętamy, że w niżu silny wiatr, opady, yy, no niekoniecznie niższa temperatura, ale zazwyczaj niż charakteryzuje się brzydszą pogodą, czyli takiej, której nie lubimy. Zjawiska meteorologiczne, czyli deszcz, opad przelotny, burza, mrzawka, śnieg, mgła. No i widzimy, no deszcz, no gdzie tutaj pada. No deszcze padają przy niżach, tak? Czyli no tutaj mamy niż i zobaczcie, że tutaj mamy te kropeczki, tak? Czyli tu będzie padało w niżu. Mrzawka występuje w samym środku niżu bardzo często, tak? Tutaj tak samo mamy opad, nie? Bo też mamy yy, w niż. No, śnieg tutaj chyba nam nie, nie, nie grozi. Chociaż, no nie, tutaj w, na północnej, w północnej części yy, basenu Morza yy, Bałtyckiego mamy opady śniegu, tak? Yy, obszar opadów ciągłych, no to tam, gdzie są właśnie yy, niże i przejście ciepłego frontu atmosferycznego, tak? Czyli tutaj, zobaczcie, bo front idzie w tą stronę, w którą stronę ma wypustki, czyli w Europie zazwyczaj fronty idą z zachodu na wschód i tak samo jest w tym przypadku. Ten zimny, chłodny front idzie w tą, ten również idzie na, na wschód, tak? Ten idzie na wschód, ten idzie na wschód, ten idzie na wschód, ten idzie bardziej na północny zachód, tak? No ale widzimy, że opady ciągłe raczej w niżach. Wielkość zachmurzenia, tak jak powiedziałem dzisiaj na lekcji, podawana jest w skali do dziesięciu. No i widzimy, zero to jest brak zachmurzenia, natomiast zero to jest brak zachmurzenia, a dziesięć to jest całkowite zachmurzenie. No i moi kochani, mamy jeszcze wiatr i jego prędkość. No i mamy wiatr, podajemy albo w metrach na sekundę, albo w kilometrach na godzinę. Tutaj akurat pokazane jest w metrach na sekundę. No i wiadomo, czym większa wartość, tym wiatr mocniejszy. I kierunek wiatru, który pokazuje nam te wypustki od tego kółeczka. Od każdego kółeczka jest wypustek. To od tej strony wieje wiatr. No, w Europie raczej wieją wiatry zachodnie, jest to związane z siłą Coriolisa. I tak samo jest w, przy, w tym przypadku, chociażby w Polsce tutaj mamy pokazane, że no, wieje z północnego, no z zachodu, tak, z północnego yy, zachodu. Bo pamiętamy, że wiatr zawsze wieje też z wyżu do niżu, prawda? No i temperatura powietrza mamy tutaj chociażby nad Hiszpanią osiemnaście, nad Londynem piętnaście, w Polsce gdzieś tu na Podkarpaciu pięć, przy zachodniej granicy z Niemcami już sześć, na Białorusi trzy, a na północy Skandynawii już ujemne temperatury, tak, z rzędu minus czterech, minus dwóch stopni. Tutaj mamy pokazane w tabelce, co przynoszą dane fronty atmosferyczne, front chłodny i front yy, ciepły, ale tego już nie będziemy sobie analizować. Natomiast chciałbym, żebyśmy sobie przeanalizowali jeszcze te narządy meteorologiczne, które, o których Wam opowiadałem. Mamy wiatromierz, czyli mówię, to są takie łyżeczki, które się kręcą. Czym szybciej się kręcą, tym wiatr wieje mocniej. I taka strzała, która pokazuje nam prędkość wiatru. Tu mamy poletka, poletko, yy, czyli taki patyczek wbity z termometrem, który mierzy nam po prostu temperaturę w gruncie i przy gruncie. Nawet na głębokości stu metrów również. No, klatka meteorologiczna, to wiemy. Heliograf, o, o heliografie też nie wspomniałem. Heliograf, moi drodzy, to jest przyrząd, który mierzy nam nasłonecznienie od helio, czyli od słońca, prawda? Deszczomierz, inaczej pluwiometr, mierzy nam wielkość opadu. No i tutaj nie mamy jeszcze zaznaczonego tego higrometru, a mamy tutaj higrometr, tak? Tylko nie mamy narysowanego. Higrometr to jest, moi drodzy, przyrząd, który mierzy nam wilgotność powietrza. Przypominam, wilgotność powietrza określana jest jako względna lub bezwzględna.
Temat o mapie synoptycznej myślę, że jest bardzo przyjemnym tematem. Ja postarałem się go wyjaśnić Wam jak najprościej. Mam nadzieję, że wszystkie wartościowe informacje Wam dzisiaj przekazałem. Na następnej lekcji będziemy sobie rozmawiać dalej o atmosferze i będziemy sobie mówić o ekstremalnych warunkach pogodowych i o, i o anomaliach pogodowych, czyli anomaliach, czyli o tym, co w danym klimacie nie powinno mieć miejsca. Czyli że chociażby w klimatach zwrotnikowych nie powinien padać śnieg, a w klimatach polarnych nie powinny przechodzić trąby powietrzne, tak? I o tym będziemy sobie rozmawiać na kolejnej lekcji. Myślę, że temat również na czasie, ponieważ zmagamy się ze zmianami, ze zmianami klimatycznymi, które nas nękają, niszczą na, nasz dorobek. A pamiętajmy, że yy, pogoda yy, bardzo mocno wpływa na wszystkie sektory gospodarki. Przede wszystkim na usługi, yy, ale nie tylko, bo także na przemysł czy rolnictwo. To tyle. Dziękuję i do następnej lekcji. Pozdrawiam Was serdecznie.